Jego pojawienie się na skoczni było gwarancją udanych zawodów, gdyż był asem i skakał pięknie oraz daleko. Wygrywał konkursy skoków narciarskich w czasach, gdy Wielka Krokiew była jeszcze w sferze planów. Aleksander Rozmus urodził się 18 stycznia 1901 roku w Zakopanem. Po zdaniu matury pracował jako urzędnik. Narciarstwo zaczął uprawiać jeszcze jako uczeń i w tym czasie startował w zawodach w barwach sekcji narciarskiej Towarzystwa Tatrzańskiego Zakopane. W 1920 roku wziął udział w swoich pierwszych Mistrzostwach Polski. Z roku na rok coraz więcej czasu poświęcał treningom, poznając nowe metody i doskonaląc technikę. W 1926 roku wraz między innymi ze Stanisławem Kępskim, Zbigniewem Wójcickim czy Tadeuszem Pałdynem powołał do życia zakopiański oddział Wisły Kraków. Z końcem roku w świątecznym konkursie skoków na Wielkiej Krokwi wystąpił już jako reprezentant Białej Gwiazdy, jej pierwszy przedstawiciel w narciarstwie. W styczniu 1928 roku podczas Mistrzostw Zakopanego zajął drugie miejsce i został zakwalifikowany do polskiej reprezentacji na Igrzyska Olimpijskie w St. Moritz. W Szwajcarii był w dobrej formie. Startował w dwóch konkurencjach. W kombinacji zajął 22. miejsce. W konkursie skoków ustanowił nowy rekord Polski, uzyskując 56,5 metra. Wynik ten nie przetrwał długo. Na tych samych zawodach szybko poprawili go koledzy Rozmusa, Stanisław Gąsienica-Sieczka i Bronisław Czech. W konkursie skoków narciarskich Rozmus był 25. Oddał skoki o długości 41 i 53 metrów. W sierpniu 1939 roku Rozmus został zmobilizowany. Uczestniczył w kampanii wrześniowej, a w czasie okupacji niemieckiej w ruchu oporu. Wkrótce udało mu się przedostać do Francji, gdzie również działał przeciwko okupantom niemieckim. Po zakończeniu II wojny światowej nie wrócił już do Polski. Zamieszkał we Francji, pracując jako instruktor narciarski w Chamonix. Zmarł 18 kwietnia 1986 roku w Paryżu, gdzie został pochowany. Aleksander Rozmus był czterokrotnym rekordzistą Polski w długości skoku. Co ciekawe, był też pierwszym rekordzistą skoczni w Krakowie. Na początku lat 20. taka skocznia istniała w lesie na Woli Justowskiej. Rozmus oddał tam skok o długości 18 metrów.